Moi drodzy, następnym problemem gramatycznym, który jest prawdziwą zagwozdką dla e, uczących się języka angielskiego, to określanie miejsca, czyli gdzie się coś znajduje. Dla nas Polaków jest to sprawa prosta. Coś jest, pewne rzeczy są. A więc myślimy, jest, to przecież is. Są, czyli are. I niby tak właśnie jest, ale kiedy mówimy o tym, że pewne rzeczy gdzieś się znajdują, określamy położenie osób lub rzeczy, musimy w języku angielskim dodać słowo there. Gdy chcę powiedzieć, że na stole jest długopis, powiem there is a pen on the table. Jeśli chcę powiedzieć, że pewne rzeczy są, znajdują się gdzieś, również potrzebne mi słowo there. There are students in the classroom. Musimy pamiętać o tym, że kiedy określamy położenie pewnych rzeczy, nie możemy myśleć kategoriami polskimi, że jest to is, a są to are. Musimy dołożyć słowo there. Spójrzcie, jak to wygląda w zdaniach. Gdy mówimy o liczbie pojedynczej, czyli o jakiejś jednej rzeczy lub jednej osobie, która gdzieś się znajduje, używamy there is, a więc there is a pen on the table. Jest długopis na stole. There are my books under the bed. Są, znajdują się moje książki pod łóżkiem. I teraz uwaga, kiedy tego there możemy uniknąć? Tylko wówczas, kiedy zdanie zaczyna się od podmiotu, od tej rzeczy, o której mówimy. Czyli a pen is on the table, ale there is a pen on the table. My books are under the bed, ale there are my books under the bed. Bardzo proszę pamiętać, jeżeli chcemy zacząć zdanie od tego, że coś gdzieś jest, że coś się gdzieś znajduje, lub chcielibyście zacząć zdanie od miejsca, w którym się to znajduje, musimy koniecznie użyć słowa there. Jeżeli zdanie będziemy zaczynać od tej rzeczy lub od tej osoby, która gdzieś jest, there nie używamy.
Teraz problem związany z tłumaczeniem wyrażenia there is i there are. Popatrzcie na te zdanie. Jest wiele problemów. Jest pięcioro dzieci. Często w takim przypadku polski uczeń odruchowo tłumaczy there is many problems. W końcu słyszymy słowo jest. Jest pięcioro dzieci, zapewne there is five children. Otóż, moi drodzy, nie. Użycie po polsku słowa jest to polska nielogiczność. Przecież tak naprawdę powinniśmy mówić są wiele problemów, są pięcioro dzieci. Zapominamy o tym, że w języku polskim tutaj jest słowo jest. Patrzymy na liczbę mnogą rzeczownika, o którym mówimy. A więc jeżeli chcecie powiedzieć jest wiele problemów, będziemy musieli powiedzieć there are many problems. Mówimy o problemach, nie o jednym problemie. Jeżeli mówimy o liczbie mnogiej dzieci, książek, długopisów lub jakiegokolwiek innego rzeczownika, oczywiście musimy użyć there are five kids. There are many pens. There are seven books. Pamiętajmy, że gdy tłumaczymy z języka polskiego na język angielski, musimy się zastanowić nad liczbą tego rzeczownika, o którym mówimy. Jeśli jest to liczba mnoga, dajemy there are. Kolejnym problemem, moi drodzy, to tłumaczenie z języka polskiego wyrażenia nie ma żadnych, nie ma czegoś, nie ma kogoś. Oczywiście pokusa jest ogromna, żeby tutaj powiedzieć hasn't albo haven't. I bardzo często w Waszych pracach niestety znajdujemy tego typu błędy. Dlatego musimy tutaj znowu przystanąć i się chwileczkę zastanowić. Nie ma, czyli moi drodzy, nie znajduje się. Nie mówimy tutaj o braku posiadania, tylko o tym, że czegoś gdzieś nie ma, że ktoś lub coś gdzieś się nie znajduje. A więc potrzebne nam nie wyrażenie haven't lub hasn't, potrzebne nam wyrażenie there aren't lub there isn't. Nie ma żadnych książek, czyli there aren't any books. Nie ma czasu, there is no time. Czyli, moi drodzy, absolutnie nie ma, nie tłumaczymy jako haven't lub hasn't, lecz jako there isn't lub there aren't.